Na program zaprasza Orlen, generalny sponsor polskiego narciarstwa.
Dojazd ekipy skijumping.pl na wszystkie skocznie świata zapewnia Real Logistics, partner logistyczny serwisu.
Dalekich lotów polskim skoczkom życzy firma Blachotrapez, dystrybutor systemów fotowoltaicznych Revolt Energy. Razem sięgamy nieba!
Piotrze, ty to musisz być szczęśliwy. Siódmy wczoraj po pierwszym skoku, siódmy dzisiaj po swoim skoku, siódmy ogólnie. No ta szczęśliwa siódemka przykleiła się jak twoje narty do rozbiegu.
Nie, czemu? Czemu? Aha, w sensie, że po skoku siódmy. No to... Nie, no w sumie, no co zrobić, no tak. Siódme też dobre, nie? <laughs>
Siódme dobre jest dlatego, bo wypracowane przede wszystkim, bo nie wiem, czy tobie nam się wydawało na początku w piątek i jeszcze w sobotę na starcie, że to nie będzie taki prosty, łatwy weekend, a tymczasem Piotrek pokazał, że dziesiątka Pucharu Świata jak najbardziej.
Tak, no dużo, dużo właśnie pracy tutaj miałem fajnej w sumie, bo tak jakby pracowałem tak jak umiałem. Mimo kilku takich błędów, bo tam no <laughs> bezbłędnie to nie było. No to udało mi się w miarę jeszcze tam fajny wynik zrobić. Szkoda mi tych pierwszych serii w sumie, bo tak i faktycznie w sobotę i dzisiaj właśnie te pierwsze skoki były takie no nie do końca takie, jakie bym chciał, chociażby jak ten drugi i dzisiaj, i wczoraj, także no tak, także tego. <laughs>
Konkurs taki ponury, rozweselałeś nas, natomiast powiedz, czy ten drugi skok to była taka lufa na minus 14, czy te przeliczniki to takie coś tam pokazują, ale nie do końca to, co było?
No z tego, co tam mówili, to tam nie było na minus 14, no ale no to tak jest, że gdzieś tam się obróci centralnie, no to wtedy liczy więcej, no ale no nie, no tam nie mówię, że nie było, bo coś tam było, nie? Znaczy coś tam było, no było dobrze, bo było powietrza. No ale nie wiem, czemu akurat też tyle tam odjęło, no tak czasem tak jest, że po prostu gdzieś się wiatr ustawi centralnie z przodu, no to widocznie jest lepszy, nie? Wtedy, no to tam ten, znaczy w sumie tak jakby nie patrzeć, to dzisiaj miałem <laughs> dobrego farta, bo i w pierwszej miałem minus 13 chyba, w drugiej minus 14. No to tak, to faktycznie żem źle skakał. <laughs>
Więc a na tym rozbiegu, bo Olek porównał to do sytuacji, kiedy samochodem wjeżdża się w kałużę i no czuć to na kierownicy gdzieś tam pod czterema literami, że wyhamowuje. Skoczek czuje dokładnie to samo w takiej pogodzie?
Nie wiem, ja staram się <laughs> nie myśleć o tym, ale znaczy były momenty, to właśnie chyba jak Olek jechał w pierwszej serii, że właśnie sypał trochę śnieg z tego deszczu, no i wtedy mogło tak być, a ja akurat miałem dobrze. Dziś miałem normalnie super dzień w sumie, bo i mi jechało, i ciąga miałem, no tylko ze skoki, no. <laughs>
No gdyby te skoki wymazać z tego dnia, to w ogóle byśmy wszyscy byli zadowoleni.
Tak, i nawet dobrą kolację już zjadłem, także... <laughs>
A co tutaj w Hesji podają?
Znaczy akurat wołowinę sobie zjadłem, wołowinę z kapuchą, o, pyszna kapucha, ojej, jaka dobra była. Także już dobrą mam, już mam dobry humor. No i zaraz idę na saunę jeszcze, o i może na jakiś złocisty deser. <laughs>
Oj, nie możemy. Przed 22 jest, to nie będziemy tutaj propagować jeszcze. <laughs> Piotrek, nie rozkojarzaj mnie, tak? Nie wolno. Ja jestem profesjonalistą mimo późnej pory. <laughs> Ty też. Najbardziej amerykańska rzecz, która ci się kojarzy, to?
No burger. <laughs>
Czyli rozumiem, że to taka rzecz do odhaczenia poza sportem w Lake Placid.
No w niedzielę na pewno jakiegoś tam przygarnę, no zobaczymy, nie? No bo no, przed zawodami raczej, bo my w środę tam lecimy. W środę lecimy. Później co tam mamy? W czwartek mamy jakiś tam trening oficjalny. To myślę sobie skoczyć. No i później no, pracowity weekend znowu. No i w niedzielę rano się wcześniej kończy, bo to w sumie tam poranne pory w sumie tych zawodów. No to resztę ogień, nie? <laughs>
Ogień, właśnie ja mam takie przeczucie, bo też tam oczywiście z Tadeuszem będziemy, nie odpuszczamy, nie wiem jak my wrócimy do Europy i za co, ale jedziemy tam. Nie, tak zupełnie poważnie, że jedziemy tam robić taki ogień, sportowy ogień, po prostu pokazać, że skoki narciarskie to jest naprawdę szalona i ekstremalna dyscyplina. Nie chodzi mi o skoki po 160 metrów czy jakieś upadki, ale coś, co Amerykanie mogą naprawdę pokochać.
No nie wiem, czy tam będzie <laughs> jacyś Amerykanie, myślę, że Polacy.
Bo na razie wydaje się, że na 10 tysięcy osób to tam 9 tysięcy to biało-czerwoni.
No tak to wygląda, no ale fajnie na pewno tam pojechać, bo w zasadzie no, ja byłem ostatnio w 2006 roku na Pucharze Kontynentalnym i nie zgadniesz, który byłem.
A ja wiem, ale nie powiem, ty powiesz.
<laughs> Czwarty.
Czwarty! <laughs> Czwarte dobre jest. Musimy jakiś taki, nie wiem, drewniany medal wymyślić za to miejsce.
Nie wiem, to jakoś bywa. I dzisiaj w drugiej serii też byłem czwarty, jakby tak.
Taki dobry jesteś, to kto wygrał te zawody wtedy w Ameryce, powiedz?
Kimo Iriesto, nie wiem, czy takiego kojarzysz.
No pewnie, słuchaj, to był gość, który powtarzał skok w Sapporo kiedyś. Był też Kazuyoshi Funaki, powtarzał i Funaki to wygrał. O czym my gadamy w ogóle?
<laughs> W sumie o Ameryce, nie? <laughs> Nie, ale nie, no tak właśnie zaczęliśmy, że fajnie tam znowu po jakimś czasie <laughs> pojechać i no zobaczyć tam, jak to znowu tam wygląda, tak jakby inne trochę miejsce, no bo ja byłem w Iron Mountain, no Iron Mountain, teraz to Lake Placid and yeah, everything is fine. <laughs> Nie, to już po amerykańsku, nie? Jak to po Amerykanie? Kurde, nie wiem, wyleciało.
It will be a very exciting weekend in Lake Placid.
Yeah, for sure. <laughs>
Dobra, Piotrek, bo jesteśmy przemęczeni, widzę, tym weekendem, także trzeba wyłączyć kamerę i odpocząć. Odpocząć, bo my już o 4:00 jedziemy na lotnisko, bo my jutro lecimy.
Yeah. <laughs> Yeah.
Dobrodošli doma, dobrodošli v Planici.